Sandra reaguje na odbiór godzinnego materiału, który nazwali spowiedzią, a Bad Boy przeprasza hejterów i zdradza, komu nie poda nigdy ręki. Gimper podaje dalej wpis polityka, Lil Masti podała dalej post informujący o wygranych sprawach sądowych. Decyzja Twitcha o spotkaniu ze streamerami mogła być naprawdę złym ruchem, a Mokry Suchar pokazał, ile zarobił w pół roku na Kicku. Pojawiła się ponadgodzinna wypowiedź Denisa Załęckiego i Sandry, a niektóre wątki mogą naprawdę zaskoczyć. Na wstępie warto zaznaczyć, że w przypadku zapowiadanego przez Sandrę materiału, który okazał się wywiadem i w którym finalnie pojawiła się wspólnie z Denisem i przez godzinę to Bad Boy raczej przekazywał więcej komunikatów, już na samym początku musimy założyć scenariusz, że rzucane słowa mogą zakończyć się jak w przypadku pełnego emocji materiału na byłą partnerkę Boxdela Magdę, po którym w sumie to Denis z Sandrą zrealizowali zarzucany jej przekraczający granice content, ale oczywiście bez posługiwania się żywnością. Mamy więc do czynienia z medialną wymianą zdań, w którą weszły świadomie dwie strony, czyli zarówno mama Sandry, jak i Sandra z Denisem. Tak więc postaram wam się streścić niektóre ciekawsze wątki, a cały ponadgodzinny materiał znajdziecie na kanale Fansportu, a na koniec przejdziemy do reakcji Sandry już po opublikowaniu tego materiału. Największym problemem w tej sytuacji do omawiania może być jednak fakt, że Bad Boy powiedział z Sandrą dużo i to naprawdę dużo, natomiast nie zobaczyliśmy w odróżnieniu od tamtego wywiadu mamy Sandry na kanale Szalonego Reportera, nazwijmy to jakichkolwiek dowodów. Nie ma żadnych chociażby rzutów ekranu, potwierdzonych przelewów, o których mówi Sandra, nagrań czy po prostu jakichkolwiek potwierdzeń zarzutów strony mamy Sandry czy innych osób poruszanych przez Denisa. W mocnym skrócie według Denisa i Sandry i mama stawia na pierwszym miejscu aspekty materialne. Bad Boy stwierdził, że chciała ona wystąpić we frikach oraz założyć platformę taką jak ma Sandra i robić z nią co ciekawe kolaby. Przy czym tutaj, co należy podkreślić, wszystko miało mieć miejsce przed tym mocniejszym kontentem, o którym jej mama nie wiedziała. Pojawia się również ponownie nawiązanie do tego, że miała nie dbać o dzieci i stwierdzenie, że w wieku czternastu piętnastu lat Sandra znalazła się w domu dziecka z powodu po prostu decyzji mamy. Denis przekazał również, że mama Sandry miała mieć pseudonim Dyskoteka z uwagi na imprezowy styl życia oraz mieć za sobą pobyty w więzieniu. Tutaj przytoczył, że powodem miał być jakiś handel narkotykami, a mama Sandry miała, jak to określił, puszkować, czyli jak dobrze zrozumiałem, grypsować i ogólnie na wolności prowadzić agencję. Nie pojawiały się jednak żadne dowody, a Denis przekazał, że ma mieć ona inne nazwisko niż miała w przeszłości.
To była baba, poczytajcie sobie w gazetach. Jej poprzedniej, to ona już nie ma nazwiska Staniszewska, bo tam się rozstała, rozwiedli się, nie?
Mhm.
Ale ma inne nazwisko. Jasińska, albo tam jakieś inne jeszcze miała, nie? Ona była bur mamą. Ona miała swoje dziewczyny. Nawet sobie nie zdajecie sprawy, <clears throat> kim jest jej matka. To jest atencjuszka, która potrzebuje pieniędzy, która potrafiła się wyrzec córki.
No i tutaj zakończmy wątek mamy Sandry, ponieważ mamy jeszcze kilka innych do omówienia, natomiast cały zarzutów w stronę Agnieszki Staniszewskiej, która miała wielokrotnie korzystać z pomocy finansowej, a wręcz wykorzystywać taką pomoc i następnie w momencie odcięcia finansowego wsparcia po prostu udzielić wywiadu, możecie zobaczyć na kanale Fansportu. Przejdźmy jednak do tematu, który dotyczy samego Denisa i po prostu poza jego słowami nie potrzebujemy tutaj innych dowodów, ponieważ torunianin otworzył się przed odbiorcami i wyznał, co go kręci.
Mam powiedzieć szczerze, od wielu lat, yy, od wielu lat jeździmy po różnych klubach ze swingers. Ja się tego nie wstydzę, każdy ma różne fetysze, z tym zawsze się chowałem, ale mówię, słuchaj, skoro można, może sobie robić Możesz spać powiedzmy z innymi facetami, ja ci na to pozwalam, bo to mnie kręci, na przykład trochę się tego wstydzę, ale byś pogadał z seksuologiem, to jest normalne.
Dalej przeszedł Sandrą do pretensji w stronę szalonego reportera, który miał w czasie ich rozmów według ich przekazu im kibicować, a obecnie Denis jest, nazwijmy to, zawiedziony, jak potoczyła się ta sytuacja i jaka narracja jest skierowana w jego stronę.
Ten człowiek ogólnie nie chce mi go wyzywać, bo to jest strasznie fałszywy człowiek, nie chce mi się z nim przepychać w internecie, nie? Wszystko sobie mówimy, mówimy o swoich fetyszach, których nie mówimy nikomu, bo się tego wstydziłem, nikt o tym nie wie, tylko on. I teraz powiedziałem wam wszystkim publicznie, bo nie, w sumie nie będę niczego ukrywał. I on później robi z nas najgorszych i on później, kurczę, mówi, że to jest chore, co my robimy i się z nas naśmiewa, że to jest dziwne.
No.
A sam co robi? A sam gdzie jeździ? Ja ci powiem tak, ja ci nie chcę psuć rodziny, bo nie jestem taki.
Niektórzy to robią.
Dalej ponownie Denis przechodzi do haseł w stylu: przypomnij sobie, co mi nagrywałeś, przypomnij sobie, co ode mnie chciałeś, do kogo chciałeś numer oraz nawiązanie, że robił coś złego i płacił koledze Denisa za jakieś papiery, które Bad Boy w całości posiada. Ponownie jednak należy podkreślić, że Denis jednak pomimo takich haseł nie zdecydował się dołączyć do tego jakichkolwiek dowodów, czy mówić wprost, o co mu nawet chodzi, kończąc to słowami, żeby się zastanowił, co robi. Tak więc ciężko po wielu wywiadach z przeszłości Denisa brać to jako przekaz nie do podważenia, a tym bardziej jakieś zarzuty. Trzecią osobą, która może nie oberwała, ale również otrzymała przekaz w stylu, nazwijmy to, ostrzeżenia słownego od Denisa, jest, uwaga, jego tata Dawid Załęcki. Kilka razy w wywiadzie pojawia się sugestia, że Denis nie miał łatwego dzieciństwa w postaci stwierdzenia: ja dobrych wzorców nie miałem nigdy, tak uważam, a nawet postanowił przeczytać wiadomość skierowaną do swojego ojca.
Chciałem zabrać głos w sprawie wypowiedzi mojego ojca. Nigdy się nie wypowiadałem, ale kiedy widzę coś takiego, że inne wartości chciał przekazać mi i się mnie wstydzi, to mi ręce opadają, naprawdę. Tato, mówię ci to publicznie, to miała być wysłana wiadomość do niego. Tato, mówię, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zarabia, czemu nie... Kurwa, jeszcze raz. Tato, mówię to publicznie do ciebie. Obydwoje doskonale wiemy, czemu nie zabraniasz głosu, czemu nie zabierasz głosu w tej sprawie i obydwoje dobrze wiemy, że to nie przez to, że jestem twoim synem, ale to już zostawię dla siebie, bo nie jestem tak zdesperowany, by mówić źle o bliskich, ale powiem tylko, o, powiem tylko to. Jeśli ktoś nie został nauczony dobrych wzorców w dzieciństwie, to nie obwiniajmy go, że tych wzorców nie zna i to tyle.
Tutaj właśnie wyraźnie cały czas podkreślał, że nie miał dobrych wzorców w dzieciństwie, jednak nie chce prać brudów rodzinnych, ale też ostrzega, żeby nie kazać się wypowiadać jego ojcu, bo mógłby zarówno on, jak i sam Denis prać właśnie brudy rodzinne publicznie.
I on, on dobrze wie, że on, on nie powinien się wypowiadać na mój temat w taki sposób. I to tyle.
To oczywiście nie koniec, ponieważ czwartą osobą, która miała źle zachować się w stosunku do Denisa, jest Boxdel i tutaj zarzutem jest to, iż usunięcie Bad Boya z karty walk ostatniej gali Fame miało być spowodowane planem na wypromowanie Denisa, ale Labrygi. Stwierdził, że Boxdel miał do niego tydzień przed galą pisać, dzwonić w celu zrobienia czegoś lepszego niż banda lub reaktywacji bandy, na co ma wiadomości, które również niestety nie pokazał w tym materiale. Natomiast powiedzmy, tutaj nie są to jakieś zarzuty, a bardziej stanowisko co do ich kontaktów.
Wcześniej nagrał piosenkę z Labrygą, diss o mnie, co wychodził Labryga do tego, nie? Wrzucił go na bandę.
A w dniu walki Labrygi wpuścił ją na bandę. Rozumiesz, taki to jest fałszywiec? Ludzie mi mówili od zawsze: Denis, nie gadaj z tym Boxdelem, wiesz, jaką miał przeszłość, wiesz, co on dawno robił. A ja mówiłem, wiem, ale kurwa, no on już troszeczkę jest innym człowiekiem, już nie jest taki fałszywy, już mi nie wbije noża w plecy. No i teraz mówiłem, i teraz naprawdę hejterzy, moi widzowie, zwracam wam honor i bez kitu mieliście, kurczę, rację co do Boxdela, nie?
Usłyszeliśmy od Denisa coś, co już chyba było wcześniej, czyli że nie jest to szczery świat, rządzą nim pieniądze i liczą się tylko zasięgi. Natomiast tym razem Denis postanowił to wszystko zakończyć, powiedzmy, statementem.
Ja zobowiązuję się, żeby takiemu kuresu, jakim jest Boxdel dla mnie, nie podawać ręki. Zobowiązuję się, żeby takiemu kuresu, jakim jest szalony reporter, nigdy nie podać ręki, nie? Jeśli to zrobię, uwierzcie mi, że możecie ze mną jechać do spodu, ale po prostu nie chcę, nie chcę mieć z krzywdzicielami nic wspólnego. Nie chcę być uczestniczyć w takim kuresu.
Idąc dalej, ogólnie Denis powiedział, że z Fame dogadał pewne szczegóły. Chcą, żeby walczył, dostał propozycję zawodnika na teraz i na później. Jeśli będzie miał taką ochotę, to będzie walczył, a jeśli nie, to nie będzie walczył. Wszystko zależy od kaprysu. A jeszcze z ciekawych rzeczy, to planują nagrywać vlogi, żeby odbiorcy ich lepiej poznali, a Denis przeprosił hejterów.
Może nie fajnie, może powinienem przeprosić, jeśli uraziłem wszystkich tym, jak się zachowywałem, że mam was wyjebane, bo nie mam was wyjebane i tak naprawdę ja osiągnąłem sukces przez to, że jaki jestem i też osiągnąłem sukces dzięki wam. Wy jesteście tym, dzięki wam godniej żyję. Jestem wam za to wdzięczny i mogę was przeprosić, jeśli uraziłem kogoś tym, jak was wyzywałem wszystkich. Nie powinienem, bo wiem, że mnie wspieracie. Czasem potyka mi się noga, zasługuję na hejt, ale nie powinienem hejtem odpowiadać nienawiścią, którą do was, parzy, do, do was, was darzyłem. I za to szczerze przepraszam moich wszystkich hejterów.
Denis zdementował, że miałby kiedykolwiek podnieść rękę na Sandrę, pomimo tego, że oczywiście używa często mocnych słów, to nigdy nie zrobiłby tego kobiecie, a wypis ze szpitala przedstawiony przez mamę Sandry miał dotyczyć sytuacji z bliżej nam nieznaną kobietą, która była zazdrosna. No i ogólnie z narracji Denisa wynika, i Sandra również nie zaprzeczała, że zachowywał się wobec niej bardzo dobrze. Przy rozstaniach, które występowały w przeszłości, tak jak mówiła mama Sandry, zawsze dawały trzydzieści czterdzieści tysięcy złotych na pożegnanie. Raz jej mama na poczet jakiegoś długu miała wziąć te nawet pieniądze. Stwierdził, że wyciągał Sandrę z patologii, pospłacał jakieś długi. Ogólnie Denis przekazuje, że nie jest złym człowiekiem, jak go przedstawiono, a Sandra dalej będzie robić swój content, bo nikt jej nie zmusza i to po prostu jej decyzja.
A jeszcze mnie to boli, że wiedząc, jaki dostałam hejt przez te właśnie live'y, e, no i naprawdę, tak jak moja mama tutaj mówi, że e, bardzo mnie to dotknęło, to pomimo tego wszystkiego, moja mama wie, jaki jest internet, ona poszła na wywiad i zaczęła o mnie gadać, żeby ludzie jeszcze bardziej mnie zjedli.
No.
To nie jest normalne, to nie jest normalne zachowanie.
Jeszcze kłamiąc. Kłamiąc, wymyślając na mnie takie rzeczy, żeby mi jeszcze mówiła, jak Fame na to może pozwolić. Ona ma ból dupy, że ja zarabiam naprawdę dobre pieniądze przez
To tylko fragment oczywiście wywiadu, wątków pojawia się więcej albo są z większymi szczegółami opowiedziane i są naprawdę mocne. Natomiast właśnie słowem klucz jest hasło opowiedziane, ponieważ nie ma tutaj żadnych przebitek z dowodami, zrzutami ekranu, nagraniami i tak dalej, jak mówiłem wam na początku. No i tutaj przejdźmy do wydarzeń po wywiadzie, ponieważ Sandra na swoim Instagramie opublikowała obszerny komunikat.
Dziękuję za wiarę w nasze słowa. Słuchajcie, nie będę wywlekać głosówek od mojej mamy czy jej zdjęć i filmów, które tak chętnie wstawia do internetu. Naprawdę wystarczy tylko wpisać Google, tak samo jak to, że była karana, są o tym artykuły i łatwo je znaleźć. Następnie ponownie obszernie opisała swoje odczucia i historię z mamą, po czym stwierdziła, że komentarze informujące, iż kłamie, pojawiały się po minucie od publikacji, a film trwa godzinę, więc zostawia to bez komentarza. Nie macie obowiązku mi wierzyć czy mnie lubić, ale każdy ma prawo do opowiedzenia własnej wersji, a uwierzcie, raczej nigdy wina nie leży po jednej stronie. Na razie to tyle, co mam do powiedzenia. Dziękuję jeszcze raz za wszystko. Zdecydowanie bardziej wymowną reakcją zapewne na odbiór materiału jest decyzja godzinę później o podaniu dalej filmu Barankiepa zatytułowanego Kobiety mafii mama Sandry Bratan. Wszystko z komentarzem. Fajnie, że są ludzie, którzy widzą prawdę, a nie to, w co chcą wierzyć. Gimper podaje dalej wpis z informacją. Politycy zaczynają się interesować Lil Masti i sharentingiem. Mamy kontynuację jednej z głośniejszych spraw w ostatnich dniach. Po przedwczorajszym filmie Gimpera zrobiło się zdecydowanie jeszcze głośniej w temacie sharentingu, a przedwczoraj pani Monika Horna-Cieślak, czyli Rzecznik Praw Dziecka, opublikowała obszerny post na Instagramie, który możecie zobaczyć na ekranie, a dość wymowny w kontekście ostatnich wydarzeń medialnych jest pierwszy akapit o treści. Jako rzeczniczka praw dziecka z niepokojem obserwuję ostatnie doniesienia o popularyzacji sharentingu, czyli upublicznianiu treści z udziałem dzieci. Działania te są sprzeczne z aktualnym stanem wiedzy o bezpieczeństwie dzieci w środowisku cyfrowym oraz kierunkami działań instytucji publicznych. Następnie pojawiła się informacja, że wizerunek każdego człowieka, a więc również dziecka, jest dobrem osobistym i danymi osobowymi i mówi o tym artykuł szesnasty Konwencji o prawach dziecka, który wyraźnie wskazuje, że dziecko ma prawo do prywatności. To jednak nie koniec głośnych publikacji na ten temat, ponieważ Gimper podał dalej wpis polityka Roberta Biedronia o treści Sharenting to najbardziej kontrowersyjny content w internecie, tymczasem Lil Masti chce uczyć innych, jak go spieniężać. Nigdy nie wiecie, kto może wykorzystać wizerunek waszego dziecka, ani kim będzie chciało zostać w przyszłości. Słuchajmy ekspertów, a nie influencerów. Wpis ten został skomentowany przez Gimpera słowami: politycy zaczynają interesować się Lil Masti i sharentingiem. Ze strony samej Lil Masti nie zobaczyliśmy na chwilę obecną odpowiedzi na materiał Gimpera, natomiast podała dalej na swojej relacji instagramowy post profilu na czasie o treści: Lil Masti wygrała w sądzie walkę o dobre imię i rodzinę, Gimper odpowie za hejt i pomówienia, a sama Lil Masti dodała do tego emotikony ognia i bicepsa. Co istotne, ten post został opublikowany trzy dni temu, czyli w momencie oświadczenia Lil Masti, a kilka dni przed głośną odpowiedzią Gimpera. Nie był to jednak koniec aktywności Lil Masti w tym temacie na Instagramie, ponieważ pochwaliła się zdobyciem dziesięciu tysięcy obserwatorów na profilu fundacji Dzieci są z nami oraz postem z informacją stop wykluczeniu wizerunku dziecka w przestrzeni cyfrowej, tak dla wypracowania karty dobrych praktyk sharentingu. Mokry Suchar porównał zarobki z Kika i Twitcha. Wygląda na to, że spotkanie przedstawiciela Twitcha z polskimi streamerami mogło po prostu być gorszą decyzją niż kompletne niewychylanie się i brak prób jakichkolwiek rozmów. Wczoraj pokazywałem wam kilka przekazów streamerów, z których można wywnioskować, że osoby, jakie miały ich wysłuchać i pomóc, kompletnie nie były w stanie zrobić tego drugiego, a rady określone zostały przez chociażby Gucia jako wstyd dla osób je wypowiadających.
E, Takie rady, jakie dostałem, to kurwa aż mi wstyd było przed wami powiedzieć. Nie? Szczerze powiedziawszy, przez to, żeby wizerunku Twitch, Twitcha nie psuć, bo Że im kurwa nie wstyd coś takiego zaproponować.
No i wczoraj Mokry Suchar postanowił podejść do tematu na podstawie liczb i pokazał na transmisji arkusz informujący o zarobkach twitchowych streamerów w Stanach Zjednoczonych i w Polsce. W skrócie amerykański streamer za godzinę transmisji średnią tysiąca widzów zarabia około czterdzieści pięć dolarów, a polski około pół dolara. Tak więc mamy kompletną przepaść, a również potężna różnica powstaje pomiędzy Kickiem i Twitchem w przypadku polskich streamerów.
Na Twitchu tyle za, za, za jakby za wszystko. A na Kicku od pierwszego stycznia tego roku, zakład, pamiętając też, że w czerwcu w ogóle nie streamowałem, w czerwcu w ogóle nie streamowałem, w czerwcu miałem chyba dwa streamy na Kicku, było siedemset sześćdziesiąt trzy tysiące złotych. No, w porównaniu z Twitchem jest jakby lekka różnica.
Pozostaje więc pytanie, czy wspomniane spotkanie Twitcha nie zadziała wręcz zachęcająco, ale do przejścia do Kicka, a streamerzy nie będą widzieć kompletnie żadnej nadziei przed fioletową platformą. No i tradycyjnie pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie szóstej rano macie tutaj na kanale takie treści, w tym miejscu się dla siebie teraz wczoraj. Jeśli nie widzieliście, to oczywiście was zapraszam. Zostawcie lajka, jeśli wam się podobało, łapę w dół oczywiście możecie, jeśli nie, subskrypcję, jeśli nie macie, też będzie fajnie, może zbliżymy się do pięćdziesięciu tysięcy. Miłego dnia, do jutra, siema.